Cześć, witam Was bardzo ciepło, z tej strony Beata Tomczyk, diet coaching i psychodietetyka. Zapraszam Was do mojego kanału na YouTubie Beata Tomczyk Diet Coaching, gdzie mówię o tym, w jaki sposób złapać balans w odżywianiu i jak wyjść z zaburzeń odżywiania. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o takiej bardzo prostej, ale niezwykle skutecznej metodzie, która niektórym osobom być może całkowicie pozwoli uwolnić się od napadów objadania się, od zaburzonej relacji z jedzeniem, a innych bardzo, bardzo mocno wesprze. Jest to technika, która nie jest zbyt popularna na świecie, ponieważ w dzisiejszych czasach jest bardzo duży nacisk kładziony na to, aby był taki, wiecie, wyścig szczurów, żeby po prostu było dużo efektywności, produktywności, perfekcjonizmu. Raczej takie odpoczywanie kojarzy nam się z czymś, co wykonujemy ewentualnie pod koniec dnia lub generalnie nam się wydaje, że to takie trochę jest lenistwo, na odpoczynek trzeba zasłużyć. Dlatego mówię, że ta metoda, o której Wam dzisiaj powiem, może być nie do końca popularna, chociaż dużo czytam o takich osobach, które mają naprawdę na szeroką skalę rozwinięte biznesy i oni właśnie rozpoczynają dzień od tejże metody, którą Wam dzisiaj przedstawię, którą ja zaczęłam już na poważnie też praktykować regularnie, codziennie, ponieważ dostrzegam, jak ogromne benefity z niej płyną. O jakiej metodzie więc mówię? I co to za metoda, która pozwoli nam zminimalizować praktycznie do zera napady objadania się? Już Wam mówię, słuchajcie, to jest metoda, która nazywa się najpierw przyjemność, potem obowiązki. Przyjemności. Zaczynamy dzień od przyjemności. To się wydaje takie, wiecie, jejku, od przyjemności, przecież trzeba zacząć dzień od jakiejś pracy, od jakichś tam obowiązków, rzeczy do wykonania, zobaczenia w checklistę, co trzeba wykonać dzisiaj, co trzeba zrobić i ewentualnie sobie ułożyć ten dzień pod tą listę, żebym ja wiedziała, co tutaj potrzebuję odhaczyć dzisiaj, a ewentualnie potem po południu lub gdzieś w trakcie dnia, powiedzmy, jakieś tam sobie robić przerwy, ale przede wszystkim to jest na wieczór. Taki czas na przerwę to jest właśnie moment wieczorny. Więc każdy słyszał na pewno o tym, żeby właśnie zaczynać dzień od ukierunkowania dnia pod kątem celów, ale żeby pod kątem przyjemności, to pewnie raczej mało kto z nas o tym słyszał. Ja też dawniej słyszałam o tej metodzie, ale przyznam właśnie, że zawsze gdzieś tam miałam tyle tych rzeczy do zrobienia różnych, że stwierdzałam, że dobra, okej, to może nie dzisiaj, nie dzisiaj, bo po prostu nie mam na to czasu. Muszę dzisiaj zrobić to, to, to i to, więc może przyjemności to rzeczywiście potem. Dopiero kiedy nie zauważyłam, jak bardzo właśnie ta metoda nie jest efektywna. Co to znaczy przyjemność z samego rana? To dokładnie znaczy przyjemność z samego rana. Dać sobie nalać do tego dzbanka naszego poziomów energetycznych, zasobów, nastawienia, nastroju, emocji i tak dalej.
Czyli ja, kiedy rano wstaję, ukierunkowuję swój dzień, napełniam siebie. To mogą być proste czynności. Ja mogę wyjść na taras, wyjść przed dom albo nawet otworzyć okno i wypić spokojnie herbatę, wodę, kawę, ktokolwiek tam, co pijecie rano. To może być zapisanie w zeszycie, w notesiku emocji, jakie chcemy dzisiaj odczuwać, jak chcemy się w ogóle dzisiaj czuć, czego chcemy doświadczyć. To może być wizualizacja tego, czego pragniemy w naszym życiu, albo jak dzisiaj będzie wyglądał nasz dzień. I tutaj taka moja porada, możemy na przykład wyobrażać sobie różne sytuacje żywieniowe albo stresujące dla nas, potencjalne, gdzie właśnie pokazujemy sobie, swojemu umysłowi poprzez wizualizację, że potrafimy z tych sytuacji pięknie, że tak powiem, wybrnąć, czyli potrafimy to przeżyć, zrobić pojemnik na emocje, taki bufor bezpieczeństwa dla nas, potrafimy te emocje przeżyć i tak naprawdę wrócić do stanu takiego i równowagi. Nie musimy iść po zajadanie czegoś, jakichś właśnie trudnych sytuacji, stresu i napięć. W ten sposób umysł też jakieś takie sobie szlaki przeciera w sobie, że ma już taki pewien obraz nas poruszających się bezpiecznie po tych emocjach, gdzie nie musimy sięgać po jedzenie, żeby sobie to wszystko zrekompensować. Inna rzecz to może być na przykład taniec intuicyjny, czyli sobie puszczam jakąś jedną muzykę, dwie piosenki, które są takim pozytywnym nastawieniu, pozytywnej energii i powiedzmy tańczysz do tej muzyki, dzięki czemu też napełniasz siebie poprzez właśnie delikatne ruchy, poprzez właśnie odpowiednią muzykę, dźwięki, to wszystko również na nas wpływa. Co to jeszcze może być? To jeszcze może być narysowanie jakiegoś rysunku, jeżeli lubisz rysować. Nawet pobazgrolenie po kartce, tak po prostu porysowanie. To może być świeca, zapalenie świecy i nadanie intencji lub po prostu patrzenie w płomień, żeby też napełniać się tym światłem takim tej świecy, tym spokojem, tym bezpieczeństwem. Co to jeszcze może być? To na pewno jeszcze może być, powiedzmy, jeżeli takie coś lubicie, rozciąganie się, masaż twarzy, joga twarzy, jakieś krótkie ćwiczenia, takie na rozciąganie. Może to być też takie to techniki oddechowe, czyli głęboki oddech, wdech do przepony, wydech, również głęboki. Wdychamy przez nos, wydychamy przez usta, czyli też oczyszczamy siebie z takich różnych napięć, z różnych myśli. Tutaj też możemy dodać taką piękną technikę, gdzie mówię akceptuję z wdechem, odpuszczam z wydechem, akceptuję to, co do mnie dzisiaj przyjdzie, akceptuję wszystko to, co się wydarza w moim życiu i z wydechem odpuszczam kontrolę, odpuszczam jakieś takie myślenie intensywne o jakichś tam trudnych rzeczach, odpuszczam jakby to, co ma się wydarzyć, to się wydarzy, bo ja ufam, że wszystko, co się dzieje w moim życiu, działa dla mnie.
To jest też takie zaufanie, oddanie różnych rzeczy po prostu światowi, wszechświatowi, Panu Bogu. I wtedy też odpuszczam to, na co właśnie nie mam wpływu, odpuszczam takie to ciśnienie, to wszystko, co najczęściej właśnie dźwigamy na naszych plecach i pozostawiamy to jakby w zaufaniu, że wszystko będzie w porządku, wszystko będzie dobrze. To są takie proste techniki, które powodują, że ja się napełniam, ja przyjmuję, uczę się przyjmować. Ja od świata albo ja sama sobie pokazuję, że przyjmuję, że zaopiekowywuję się sobą. W ten sposób ja tworzę wokół siebie taki piękny bufor napełnienia, piękną energią, piękną mocą. To pozwala złapać mi potem taki dystans do sytuacji, które mi się wydarzają. Jeżeli na przykład będzie jakaś trudna sytuacja w Twoim życiu właśnie w ciągu tego dnia, że z czymś się nie wyrobisz, albo będą trudne emocje, albo ktoś Cię zasmuci, albo właśnie staniesz przed jakimś takim momentem, że będziesz czuła, że chcesz się objeść jakimś jedzeniem, czujesz, że będzie napad właśnie na jedzenie, to te poranki spowodują, że Ty będziesz o nich gdzieś tam pamiętała. One gdzieś tam będą w takim, jak wiecie, takim backgroundzie w całym Twoim dniu. I Ty będziesz do nich wracała, będziesz z nich czerpała, więc wtedy do tych sytuacji poczujesz taki dystans, że Ty już nie będziesz się aż tak angażowała, z takim impulsem do tego podchodziła, tylko będziesz potrafiła bardziej tak na trzeźwo do tego wszystkiego podchodzić i właśnie nabierać takiego zdrowego dystansu, łapać taką przestrzeń. I wtedy też łatwiej będzie Ci przepuścić różne emocje w Twojej codzienności, łatwiej będziesz mogła do różnych sytuacji podejść. Bardzo Wam polecam taką metodę, ponieważ ona generalnie stosowana codziennie bardzo pięknie nas wycisza, uspokaja, daje poczucie bezpieczeństwa. Też potrafimy się dzięki temu bardziej skupić na swojej pracy, ale szczególnie tutaj polecam do osób, które właśnie mają problemy z jedzeniem, mają problemy z takim jedzeniem regularnym, spokojnym, uważnym, że właśnie wpadają to kompulsywne objadanie się, aby właśnie z tej metody korzystać. Ty wtedy napełniasz, napełniasz tutaj swój dzbanuszek. I nawet jeżeli ma być to 5 minut, to i tak warto. Ja na przykład na tygodniu najczęściej nie mam z samego rana na to czasu, bo zwykle wstaję równo z dziewczynkami, moimi córkami małymi, więc ciężko jest mi gdzieś tam pójść na bok i teraz tutaj medytować. Ale kiedy na przykład już idziemy do szkoły, już wszystko jest ogarnięte, to wtedy dopiero właśnie gdzieś tam siadam. Nawet to może być gdzieś w samochodzie albo właśnie gdzieś przy biurku, gdziekolwiek czuję, że potrzebuję się właśnie zatrzymać i gdzieś tam łapię te oddechy, Najczęściej słucham jakiejś muzyki krótkiej. Jak mam czas, to w ogóle super jakiegoś podcastu posłucham albo jakiś fragment z książki sobie przeczytam, taki, który mnie naładuje, zmotywuje, napełni. Nawet tak sobie intuicyjnie wybieram jakiś tam fragment z książki. A najczęściej praktykuję głębokie oddechy. One najbardziej mnie uspokajają. I tak jak mówię, na tygodniu jest to zwykle 5 minut dłużej, raczej nie, chociaż kiedy mam to nawet te pół godziny, to wtedy to już w ogóle, słuchajcie, jestem tak naładowana, że czuję taki wewnętrzny spokój, że wszystko jest w porządku, zupełnie mam inne nastawienie. A na weekendzie też Wam bardzo polecam, kiedy na przykład zaczynacie dzień sobotę od jakichś tam porządków, szybko tą kawę gdzieś w biegu pijecie, żeby właśnie zatrzymać się z tą kawą, właśnie może wyjść na taras, wypić tą kawę zupełnie spokojnie, popatrzeć gdzieś w niebo, wiecie, w przestrzeń, w drzewa, w zieleń i napełnić się samym tym widokiem. Czasami nawet nie musicie nic szczególnego mówić i robić, po prostu być ze sobą. To też jest dawanie sobie czasu, dawanie sobie uwagi, dawanie sobie ciszy, dawanie sobie możliwości wypicia spokojnie kawy. To też jest przyjmowanie. I w ten sposób też nie tylko właśnie ja łapię taki dystans, taki bufor tworzę przyjemności dla mnie, ale też w ten sposób ja uczę samą siebie, że ja chcę przyjmować, więc ja się otwieram na przyjmowanie dobrego, dobrego w rozumieniu dobrych relacji w moim życiu, dobrych pieniędzy, dobrych stanowisk, w takim rozumieniu tutaj nie chodzi o jakieś tam stanowiska od razu, że ja chcę być szefem, ale takich dobrej pracy dla mnie, że to, co do mnie będzie przychodziło, będzie dla mnie dobre, dobre decyzje żywieniowe, dobre wybory w ogóle w życiu. Więc to wszystko właśnie potem zaowocuje, że ja pokażę samej sobie, że ja chcę przyjmować dobre rzeczy dla mnie i mam na to czas, mam czas na przyjmowanie. Dlatego profitów z tego płynących jest naprawdę bardzo dużo. W ogóle Wam polecam to też taką książkę Fenomen poranka. Na Allegro bez problemu jest dostępna. Fenomen poranka. Piękna książka, która też pokazuje o tym, jak poranek jest istotny w naszym życiu i jak te poranki generują potem piękne wydarzenia w naszej codzienności. Tak jak mówię, to nie musi być pół godziny, ale super, jeżeli to będzie pół godziny, ale to też właśnie może być 5 minut. Bardzo fajna metoda, która uspokaja układ nerwowy, daje poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji i poczucie dystansu. Także szczególnie tutaj przy tych takich problemach żywieniowych bardzo gorąco Wam polecam. Trzymajcie się ciepło, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli czujecie, że treści, które Wam przekazuję, Wam służą, ponieważ niedługo pojawią się kolejne odcinki.